Trenuję Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Najtańszy i najlepszy kurs dla początkujących. Zasubskrybuj po więcej.
Cześć, tutaj Piotrek z Trenuje trzysta sześćdziesiąt pięć. W dzisiejszej lekcji chciałbym Wam pokazać, jak najszybciej i najpoprawniej ustawić relacje pomiędzy dwoma organizacjami. Co to oznacza? Na przykład mamy jakąś partnerską firmę, z którą chcielibyśmy dzielić informacje. Informacje z kalendarza, czyli na przykład ja, dzieląc swój kalendarz albo dostępność swojego kalendarza z osobami z innej organizacji, w momencie, gdy e, któraś z osób e, w tamtej drugiej organizacji chciałaby e, zorganizować spotkanie ze mną, będzie w stanie zobaczyć informacje z mojego kalendarza, czy jestem w tych datach albo godzinach dostępny. Te informacje nazywają się Free Busy, czyli zajętość albo dostępność. Wiele osób ma problemy ze zrozumieniem tak zwanego hybrid mesh. Jest to artykuł Microsoftu opisujący, jak poprawnie dzielić informacje Free Busy w przypadku różnych, że tak powiem, scenariuszy. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę podstawowe dwa, z którymi zauważyłem, że mm, szczególnie z jednym tak naprawdę, z którym e, najwięcej osób ma problemy. E, natomiast dla tych, którzy są początkujący, e, pokazuję, jak to zrobić na bardzo prostym przykładzie. E, przechodzimy do Exchange Admin Center i pod zakładką Organization wybieramy Sharing. Pojawia nam się taka stronka. I teraz tak, klikamy na Add Organization Sharing i teraz na przykład wpisujemy firma kumpla. Dobra. I teraz załóżmy, że firma kumpla to jest a b c kropka kredki kropka p l albo coś takiego, albo kredki kropka p l, nie ma znaczenia, a b c x kropka p l. Klikamy na Next i teraz jest bardzo ważne, bo e, w tym wypadku musicie Państwo pamiętać, że wasz kolega albo ta firma, z którą będziemy dzielić informacje kalendarzowe Free Busy, ona też musi się znajdować w chmurze. Też musi być tenantem Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć, bo to jest warunek.
I teraz tak, domena a b c kropka p l, którą tam sobie wpisaliśmy, to ta domena u tego naszego kolegi albo u tej organizacji, z którą będziemy dzielić informacje, ona musi być poprawnie skonfigurowana. To jest warunek. Co mówię, co mam na myśli, mówiąc przez poprawnie skonfigurowana? Otóż jeżeli przejdziemy na e, domeny w jego tenancie, to tutaj musi mieć dobrą kondycję. Stan musi być, dobra kondycja, musi być po prostu to skonfigurowane poprawnie, tak? To jest bardzo ważne. Czyli wracamy do Organization Sharing i tutaj mamy pierwsze zapytanie, Calendar Free Busy Information Sharing. No to tak, chcemy ten kalendarz udzielić, żeby te informacje z mojego kalendarza i z kalendarza innych użytkowników w mojej firmie były widziane w firmie drugiej. Znaczy to będą informacje, żeby było jasne, tylko czy jesteśmy dostępni, czy jesteśmy zajęci. W przypadku, jeżeli organizujemy spotkanie grupowe między dwoma firmami, tak? I teraz tutaj możemy sobie, że tak powiem, wyszczególnić, jakie informacje chcemy no, z tą drugą firmą dzielić, tak? Czy, czy ma być tylko czas, czy ma być czas razem z lokalizacją i razem, że tak powiem, z tematem. I czy tutaj informacja z naszej firmy będzie dzielona ze wszystkimi w tamtej organizacji, czy z jakąś specyficzną grupą, która ta firma wyznaczy. No w tym przypadku tutaj wybieramy wszystko, klikamy Next i tak naprawdę jak klikniemy Next, to ta konfiguracja zacznie, że tak powiem, się tworzyć. Ja jej nie będę ukończał, ponieważ to była jakaś tam domena wymyślona, nie wiem, czy ona nawet istnieje. W każdym razie ta relacja się utworzy. Ale żeby poprawnie ona działała, to ta firma musi zrobić to samo od, ze swojej strony i musi wskazać na waszą domenę. I to wszystko. Jak relacja będzie poprawnie utworzona, to wtedy wchodząc w Outlooka będziecie po prostu w stanie e, zobaczyć, mm, czy dana osoba z drugiej organizacji w momencie, kiedy ją dodacie do spotkania, czy ona jest zajęta w tym czasie, czy jest dostępna i tak dalej. Bardzo proste. Natomiast sprawa może mieć się troszeczkę inaczej w przypadku, jeśli ta druga firma będzie miała jeszcze tak zwany on-premises server. Co to oznacza on-premises server? To znaczy, że jest lokalny serwer, który, że tak powiem, działa równolegle z serwerem chmurowym. To się nazywa hybryda, tak? Chodzi o to, że te dwa serwery tutaj, na przykład ta firma no, miała kiedyś na przykład tylko serwery lokalne, ale potem zdecydowała się przenieść część informacji do chmury, tak? Ale ten serwer nadal istnieje i no z jakichś tam względów. I tutaj jest miejsce, gdzie wiele osób, wiele organizacji ma problem z poprawną konfiguracją, ponieważ bardzo ważne jest w przypadku, jeżeli my jesteśmy czysto chmurowi, tutaj jesteśmy my, a oni mają hybrydę, to my, tworząc tą relację, musimy wskazać na ich domenę on microsoft kropka com. Musicie się po prostu zapytać tej organizacji, która ma hybrydę, jaka jest ich domena on microsoft kropka com. I wtedy gwarantuję Wam, że to będzie działało tak należy, ponieważ wiele organizacji czasami robi błąd i z chmury wskazuje na domenę, która de facto kiedyś została skonfigurowana e, prawdopodobnie na lokalnym D N S-ie. I wtedy mm, są problemy z rozwiązaniem wszystkich e, domen w, w tym tenancie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się w to zagłębiał, żeby nie komplikować całej sytuacji. Prosty sposób. Wskazujemy tutaj, wchodząc na nasz tenant, jeżeli tam była firma a b c kropka p l, no to być może jak jest firma, która ma hybrydę, a b c kropka on microsoft kropka com. Musicie się to dowiedzieć z tej firmy. Natomiast ta firma w dalszym ciągu wskazuje na waszą główną domenę. Nie będzie problemu. Ta domena, ta zapytanie na domenę on microsoft kropka com rozwiąże wszystkie pozostałe domeny, które zostały skonfigurowane w tym tenancie. Bardzo prosta rzecz i gwarantuję Wam, to będzie po prostu działało. Jeżeli w Waszym przypadku będzie hybryda, od razu Wam mówię, że możecie wskazywać na domenę on microsoft kropka com. I tylko tyle. Reszta się po prostu sama rozwiąże. Nie wskazujcie na zw-, na własne główne domeny, tylko na domeny on microsoft kropka com. I po tych domenach, po tym zapytaniu Organization Relationship, te, e, relacja między organizacjami będzie działała idealnie i oszczędzi Wam wiele potu i trudu. Także mam nadzieję, że tak krótka lekcja, e, pomogła Wam zrozumieć, jak w prosty i najszybszy sposób ustawić relacje między dwoma organizacjami w przypadku środowiska czysto chmurowego lub środowiska hybrydowego.
Jak zwykle zapraszamy do naszego kursu online i offline. Kurs offline jest przeznaczony dla początkujących. cztery godziny kursu w super cenie. Gwarantujemy, że po tym kursie każdy, ale to każdy bez wyjątku, nawet bez wcześniejszego doświadczenia, będzie w stanie zarządzać swoją organizacją na podstawowym poziomie. Dziękuję i pozdrawiam.
Trenuję Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Najtańszy i najlepszy kurs dla początkujących. Zasubskrybuj po więcej.